All them boys be plastic. All my boys got paddocks. Rob your bitch in mattress, cause she keep a fat ass. I cop some Gucci shoes.
Cześć, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie azjatyckie jedzenie, a dokładnie jesteśmy na Teofilowie w restauracji Sushi Art i spróbujemy tam, no właśnie tego sushi, bo mamy duże porównanie, także ocenimy, czy było dobre, czy jest w ogóle ta restauracja warta odwiedzenia. Ona ma naprawdę dobre opinie na Google i jest też wiralna na TikToku ostatnio, mam wrażenie. Także jestem ciekawa na pewno. Widziałam też, że w tej restauracji jest fajny klimat, ogólnie te ściany, taki cały jest vibe typowy, dlatego jestem bardzo ciekawa. A poza tym, poza sushi przetestujemy pewnie jakieś nowe rzeczy, których nigdy w życiu nie jedliśmy i damy szczerą recenzję.
Jeszcze chcę zaznaczyć, że jak nagramy coś krótkiego, to będziecie widzieli na TikToku.
<laughs> Tak, wpadajcie na TikToka, Instagrama, bo tam też ciągle coś wrzucam.
Day. You don't, you don't, you don't. We need to make a change one day.
Jesteśmy już w restauracji i właśnie patrzę na menu i pierwsze, co zwróciło moją uwagę, to jest to, że w dziecięcym możesz dostać dodatkowo zabawkę, zamówić sobie normalnie jak w McDonaldzie, czajcie? Zamawiasz sobie jakiś kids meal i tam masz na przykład ramen plus zabawka. Ej, hit.
Example for you, appreciating actions, what is given to you.
Dobra, my już zamówiliśmy i zamówiliśmy jeden taki duży set dla dwóch, trzech osób. No i zamówiliśmy jeszcze bowla i to był pierwszy na menu i on będzie, no zobaczycie, jak będziecie oglądać, to zobaczycie. Jeszcze mogę dodać, że obsługa to jest przemiła, naprawdę ta pani, która nas obsługiwała, jest przemiła i dodatkowo dała nam jeszcze pluszaki. Tutaj ustawiła jednego, drugi i trzeci jeszcze. Także mega miło, naprawdę. Przyszło już nasze jedzenie i tak jak widzicie, bowl jest z kurczakiem i tutaj widzicie, że jest jeszcze chyba fasolka i marchewka, no nie wiem, to wygląda mega dobrze ogólnie i tutaj cały ten set też. Nigdy nie jadłam na pewno tego i tego, bo to wygląda, nie wiem, z jakimś serem, nie mam pojęcia szczerze, ale zaraz przetestuję i zobaczymy. Jestem mega głodna, tak zabieram się za jedzenie i zobaczycie zaraz recenzję. Ogólnie pierwsze parę gryzów przepyszne, naprawdę, i kurczak i wszystko, także ja oddaję na razie tą miskę Adamowi i próbuję sushi.
Jesteśmy po jedzeniu, po przejedzeniu, ale z własnej woli. I ogólnie sushi i bowl było bardzo dobre. Mi mega smakowało. Nie, ale wszystko było mega dobre, naprawdę. Nie wiem, dawno nie jadłem tak bardzo dobrego sushi, aczkolwiek też dawno nigdzie w sumie nie byliśmy. Ale Nie no, pyszne było. Najlepsze były te rolki, nie pamiętam, jak one się nazywają, ale były. Wzięliśmy zestaw set 1, no to tam któreś z tych rolek bardzo polecamy za ten zestaw w takim razie. Był mega dobry. Bowl też był spoko, tylko już za dużo po prostu, za dużo wzięliśmy, bo nie dojedliśmy go do końca, aczkolwiek wszystko było mega dobre.
Tak jak Adam powiedział, wszystko było przepyszne, a ja jeszcze jedynie mogę dodać, że za te dwie rzeczy zapłaciliśmy około 210 zł. No ale było warto, bo to naprawdę było przepyszne. I jeszcze co warto zaznaczyć, to my wzięliśmy na dwie osoby ten wielki zestaw sushi. On w teorii był na dwie lub trzy osoby, więc on był naprawdę duży i dodatkowo ten bowl to już było za dużo. Więc polecamy wybrać jednak troszkę mniejsze <laughs> porcje. Ale i tak zjedliśmy zestaw cały na spokojnie dla dwóch osób. Ten dla dwóch, trzech, dla dwóch osób jest idealny według mnie.
It's the moment of truth, a great example for youth. Appreciating action.
Mogę jeszcze dodać na sam koniec, że to miejsce jest naprawdę warte polecenia i te wszystkie pozytywne opinie, które widziałam, są faktycznie prawdziwe, bo to sushi było przepyszne, zwłaszcza te jedne, które jedliśmy tutaj, widzicie pewnie teraz zdjęcie ich, bądź filmik, bo nie pamiętam, jak się nazywały, ale były przepyszne. Ten ser na wierzchu, cudowny. Mogę jeszcze powiedzieć, że pogoda jest straszna, mało co się nie poślizgnęłam wchodząc w ogóle tam, co pewnie widzieliście też. Ale no pogoda jest straszna, my chyba idziemy teraz do Ikei. Oj, <laughs> chyba jedziemy teraz do Ikei i tyle no. To koniec vloga, zasubskrybujcie mój kanał, polubcie wszystko i czekajcie na kolejne filmy. Być może będę testować kolejne restauracje, jeśli macie jakieś propozycje, oczywiście możecie je dać w komentarzu. Myślę, że odwiedzimy z Adamem. Do zobaczenia za tydzień w sobotę o 14:00. Podsumowując, zapraszam Was na pyszne sushi do Sushi Art na Teofilowie.
Come on, you don't stop, you don't stop. What's happening in the